Po reklamie.
Zbliża się dwudziesta pierwsza. Zapraszam na fakty. Te najświeższe przedstawi Michał Zieliński.
Wszyscy goście przyjęcia sprzed dziewięciu lat mają być przesłuchani. Prokuratura próbuje ustalić, czy ktoś obecny na przyjęciu Olewników współpracował z porywaczami. Tylko dwa ukraińskie miasta zorganizują Euro dwa tysiące dwanaście, podają niemieckie media. O tym za chwilę w faktach sportowych. A oprócz tego w faktach powiemy o ciekawym teleturnieju internetowym. Prawdopodobnie do środy potrwają prokuratorskie prace w domu Krzysztofa Olewnika. Śledczy z Gdańskiej Prokuratury Apelacyjnej starają się odtworzyć zdarzenia, które miały miejsce bezpośrednio przed uprowadzeniem biznesmena w dwa tysiące pierwszym roku. Przesłuchiwani są też uczestnicy przyjęcia, po którym doszło do porwania. Pełnomocnik rodziny Olewników mecenas Bogdan Borkowski poinformował, że chodzi o ustalenie związane z przebiegiem przyjęcia. Wśród gości byli policjanci oraz Jacek K., współpracownik Krzysztofa Olewnika. Prokuratorzy chcą między innymi odpowiedzieć na pytanie, czy ktoś z obecnych na przyjęciu mógł ułatwić porywaczom wejście do domu. Kolejnych sześć osób rannych w wypadku polskiego autokaru na Słowacji jest już w śląskich szpitalach. Sześcioma karetkami zostali rozwiezieni do pięciu miast. Wszyscy ranni czują się dobrze, a najbliższe godziny spędzą w szpitalach na obserwacji. Jak dowiedział się nasz reporter, większość z nich może jeszcze dziś zostać wypisana do domów. Poszkodowani zostali rozwiezieni do szpitali w Bielsko-Białej, Jastrzębiu-Zdroju, Jaworznie, Piekarach Śląskich i w Sosnowcu. Z tej ostatniej placówki wypisano dziś czterech studentów, którzy zostali tam przewiezieni wczoraj. Dłużej potrwa natomiast leczenie dwóch innych osób leżących na ortopedii. Jedna ma skręcony kręgosłup szyjny, druga złamany obojczyk. Ci pacjenci wyjdą ze szpitala w ciągu kilku dni. Na Słowacji leczona jest jeszcze jedna osoba poszkodowana w wypadku. Studentka przeszła operację w szpitalu w Zjarze. Do Polski ma zostać przewieziona w środę. Drzewo Isaaca Newtona polecieć ma w kosmos. Fragment jabłoni, która przyczyniła się do powstania pewnych zasad fizyki, znajdzie się na pokładzie amerykańskiego promu kosmicznego.
Dziesięciocentymetrowej długości deszczułka przechowywana jest w królewskich archiwach w Londynie. W kosmos poleci na pokładzie promu Atlantis pod czujną opieką astronauty brytyjskiego pochodzenia doktora Piersa Sellersa. To pod drzewem, z którego pochodzi ta naukowa relikwia, Isaac Newton sformułował prawo powszechnego ciążenia, obserwując jabłko spadające na ziemię. Takie przynajmniej panuje powszechne przekonanie. Wystrzelenie newtonowskiego drzewa w kosmos ma uczcić trzysta pięćdziesiątą rocznicę założenia naukowego stowarzyszenia, które opiekuje się pamiątkami po słynnych uczonych. Zdaniem jego przedstawiciela Newton, gdyby żył współcześnie, sam poleciałby w kosmos, choćby po to, by przekonać się o słuszności praw sformułowanych przez niego na Ziemi.
To był z Londynu Bogdan Fryborka. dwanaście pytań i dziesięć milionów do wygrania. Tak zachęcają do gry producenci programu Super Milionerzy nie są głupsiejsi od pięcioklasisty i są najgrubszym ogniwem, lub po prostu w skrócie supermilionerzy.
Można powiedzieć, że program jest tworzony przez profesjonalistów. Wirtualne studio, grafika i muzyka do złudzenia przypominają popularny program telewizyjny Milionerzy. Zawodnicy mają pięć kół ratunkowych. Mogą poprosić o pomoc przyjaciela, zapytać się publiczność o zdanie, poprosić o usunięcie dwóch błędnych odpowiedzi, połączyć się z prawie trzeźwym ekspertem z bimbrowni lub strzelić dwa razy. Stawki są też niemałe, do wygrania jest bowiem aż dziesięć milionów złotych. No, wszystko pięknie. Jest tylko jeden problem. Gra się bowiem jedynie o pieniądze wirtualne.
Pomysł na taki show powstał już kilka lat temu.
Mówi prowadzący oraz współproducent Aleksander Puku.
Głównie chodzi o to, żeby ludzi bawić i dostanie się do prawdziwego programu jest bardzo trudne, a u nas swoich sił można spróbować bez najmniejszego problemu. Wystarczy tylko wysłać e-mail, jeden e-mail.
Program można śledzić od września ubiegłego roku. Pierwszy odcinek ma już ponad siedem tysięcy wyświetleń.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
Fakty sportowe. Patryk Serwański.
Siatkarze Skry Bełchatów zdobyli tytuł Mistrzów Polski w decydującym meczu. Zespół Skry pokonał po tiebreaku Jastrzębski Węgiel. Bełchatowski Dream Team wywalczył już szósty tytuł mistrzowski z rzędu. W piłkarskiej Ekstraklasie jeszcze nic nie jest pewne, ale na kolejkę przed końcem mamy nowego lidera. To Lech Poznań, który pokonał Ruch Chorzów dwa do jednego po golu Kriwca w ostatniej minucie i wykorzystał potknięcie Wisły w derbowym meczu z Cracovią. O dramacie piłkarzy Białej Gwiazdy Wojciech Słoń.
Niesamowita historia z tymi derbami. Od siedemdziesiątej ósmej minuty Wisła po golu Boguskiego prowadziła jeden do zera i w ostatnich sekundach spotkania Mariusz Hiob, obrońca Białej Gwiazdy, wpakował piłkę do własnej bramki. Zrobiło się jeden do jednego. Podział punktów, radość połowy Krakowi, połowy Krakowa. Cracovia utrzymała pierwszoligowy byt, a Wisła straciła wszystko to, na co pracowała przez ostatnie kilka miesięcy. O mistrzostwie rozstrzygnie ostatnia kolejka. Przed tą ostatnią kolejką Lech ma punkt przewagi nad Wisłą. Ze stadionu Hutnika Wojciech Słoń.
Przenosimy się do Gdyni, tam w półfinałowym spotkaniu Polskiej Ligi Koszykówki pomiędzy Asseco Prokomem i Treflem Sopot górą mistrzowie Polski wygrali osiemdziesiąt siedem do siedemdziesięciu sześciu.
Pierwsza kwarta bardzo zacięta, oba zespoły grały agresywnie w obronie. Sopocianie znów wyłączyli z gry gdyńskiego superstrzelca Quintela Woodsa. Dopiero w drugiej kwarcie Dream Team Prokomu zaczął uciekać rywalom, bo Woodsa doskonale zastępowali Logan i Ewing. Pierwsza połowa trzydzieści dziewięć do trzydziestu jeden dla Gdyni. Zdeterminowani gracze Trefla wygrywają jednak trzecią kwartę i na dziesięć minut przed końcem wszystko było jeszcze możliwe, bo Prokom wygrywał tylko jednym punktem. Dogrywka decydowała o wyniku w tym meczu. Sopocianom zabrakło po prostu siły. Z Gdyni Wojciech Jankowski.
A kolejne fakty sportowe już za godzinę.
Na fakty sportowe zapraszają Zakłady Azotowe Puławy, producent AdBlue, środka ograniczającego emisję spalin.
Rano zacznie się chmurzyć na ziemi lubuskiej, Dolnym i Górnym Śląsku, Opolszczyźnie, w Małopolsce i na Podkarpaciu. Nad resztą kraju jeszcze sporo słońca, po południu deszcz i burze. Można się ich spodziewać we wszystkich regionach, poza Mazurami i Podlasiem, gdzie do końca dnia będzie pogodnie. Temperatura od szesnastu stopni w Szczecinie i Zielonej Górze do dwudziestu w Poznaniu, najcieplej dwadzieścia cztery stopnie w Olsztynie i Warszawie. Darek Maciborek, do usłyszenia. Bye bye.
A to już się rozpoczyna nasze tradycyjne wieczorne spotkanie w Mieście Muzyki w R M F F M. Na najbliższe cztery godziny zaprasza i kłania się nisko Marcin Jędrych. Dobry wieczór.